Witajcie bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć i przedstawić rośliny, z którymi sypiam. Dosłownie i w przenośni. W ogóle rośliny uwielbiam, jak wiecie, wszyscy, którzy oglądają mój kanał, doskonale wiedzą, że otaczam się nimi i z zewnątrz na, w ogrodzie i również w domu. Ale są spośród tych wszystkich roślin takie, które szczególnie y, służą i dobrze wpływają na jakość naszego snu, wydzielając na przykład tlen w nocy, oczyszczają nasze powietrze, yy, działają kojąco, no i do tego wszystkiego są jeszcze piękne. Więc zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Moi drodzy, chciałabym Wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje. Kto jeszcze tego nie zrobił, niech szybciutko nadrabia zaległości, bo na moim kanale co jakiś czas będą pojawiać się dla Was prezenty. Z okazji dwóch tysięcy subskrybentów mam dla Was prezent. Z całą pewnością pamiętacie, jak malowałam metodą dekupażu takie ładne podkładki pod kubeczki. I za, robiąc to, odcinek był zatytułowany Podkładki na Dzień Babci chyba, czy coś takiego. Więc te podkładki ciągle są u mnie, w moich rękach. Nie poszły, bo ja babci niestety nie mam, więc y, chciałabym ofiarować je y, komuś z Was. Podkładki pod kubeczki, a do tego kubeczek do parzenia herbaty. Z siteczkiem, full wypas, bardzo ładny y, prezencik powędruje do osoby, która pod, w komentarzu na dole, czy to w komentarzu, czy wystarczy tylko napisać hasło prezent i będę wysyłać. Oczywiście losowanie tego prezentu nastąpi nie w następnym, ale jeszcze w kolejnym odcinku. Także macie szansę w tym odcinku w komentarzach pisać hasełko prezent lub w kolejnym odcinku. I w trzecim odcinku, licząc od tego, będziemy losować wygraną. Oczywiście na antenie to zrobimy komisyjnie, także kto jeszcze nie subskrybował kanału, zachęcam, żeby to zrobił i ten piękny prezencik, skromny prezencik, ale bardzo ładny, powędruje do kogoś z Was.
Moi drodzy, żebyście nie myśleli, że temat siania roślin do ogrodu jest przeze mnie zbagatelizowany i pominięty. Zobaczcie, tu są koszyki i już wkrótce, myślę, że pod koniec lutego, na początku marca zajmę się siewem roślin do multidoniczek, a potem będę je przesadzać. Uważam, jeszcze tak na marginesie, zanim przejdę do omawiania tych naszych roślin w sypialni, na marginesie powiem Wam, że jeśli chodzi o sianie roślinek takich właśnie do multidoniczek, nie należy się z tym spieszyć. W zeszłym roku robiłam to na początku marca i uważam, że jest to super okres. Wiadomo, są rośliny, które musimy wysiać w lutym, czy warzywa. Natomiast te rośliny, które ja zamierzam siać, marzec to będzie wystarczający moment, kiedy to zacznę robić. Fajnie mi się przyjmują wtedy roślinki, nie wyciągają się, nie wiotczeją, nie są takie osłabione, tylko są mocne, fajne, a potem w kwietniu zaczynam je hartować. No ale teraz przechodząc do tematu moich roślin, z którymi sypiam. Jestem chora, przeziębiona, już jakiś czas leżę w łóżku i tak właśnie doszłam do wniosku, patrząc na te moje wszystkie rośliny, że nagram odcinek o roślinach zdrowych, które powinniśmy mieć w naszej sypialni. Podzieliłam je tutaj na kilka grup, na rośliny takie bardziej, które wymagają więcej uwagi, którymi musimy się zajmować, jak również te, które zupełnie są luz blues. Rosną sobie bezproblemowo. Podzieliłam je również na kategorie roślin, które wydzielają na przykład w nocy tlen i przeprowadzają tak zwaną odwróconą fotosyntezę. Czyli polega to na tym, że pochłaniają dwutlenek węgla w ciągu dnia, natomiast w nocy wydzielają tlen. I do tych roślin należą aloes, który jest bardzo łatwy w uprawie, ale jest to bardzo zdrowa roślina. Tutaj zaliczamy do tej grupy również storczyki, grubosze, czyli zwane inaczej drzewkami szczęścia. No i oczywiście sansewieria, to jest roślina, która ma wiele funkcji, nie tylko wydziela tlen, ale oczyszcza również powietrze, ale za chwilkę powiem o roślinach, które oczyszczają powietrze. Tutaj do tej grupy, która wydziela tlen, należy również grudnik, no, skrzydłokwiat i zamiokulkas. Kolejną grupą roślin to są rośliny, które pochłaniają szkodliwe substancje, czyli to, co na przykład malujemy meble, malujemy podłogi, w powietrzu wiadomo unoszą się jakieś szkodliwe substancje w postaci jakichś formaldehydów, ksylen, no wiecie, o co mi chodzi. I są pośród tej grupy roślin takie, które właśnie te szkodliwe substancje pochłaniają. I do nich należy między innymi figowiec Benjamina, nefrolepis, czyli paprocie. Tutaj mam takie maleńkie dwie, ale tam w sypialni zobaczycie mojego pięknego nefrolepisa. Następnie fikus sprężysty, epipremnum złociste, które występuje w dwóch kolorach, w kolorze takim rzeczywiście złocistym, w kolorze zielonym. Bluszcze również zaliczają się do tej grupy roślin, które świetnie sobie radzą z jakimiś zanieczyszczeniami, które pochłaniają właśnie te szkodliwe związki. No i niezawodna zielistka. Zielistkę tutaj mamy taką maleńką, ale tam w sypialni mam większy okaz. Zapomniałam dodać, że palma areka to również świetna roślina, która produkuje nam w nocy tlen. I tutaj właśnie po mojej prawicy widzicie yy, piękny egzemplarz tej właśnie palmy. A tak na marginesie, a propos pięknej, yy, po lewej stronie, zobaczcie, muszę, muszę się Wam pochwalić, yy, tutaj mam strelicję białą. Przepięknie, przepiękny okaz, wypuszcza zachwycające liście, które pękają. One rozwijając się pękają. I mam pytanko do Was, czy ktoś z Was ma tę roślinę i czy mu zakwitła, bo wiem, że strelicja biała kwitnie na biało, ale niestety nie doczekałam się jeszcze kwiatów, więc powiedzcie mi, co trzeba zrobić, jeżeli, jeżeli Wasze strelicje macie je w domu, powiedzcie mi, co trzeba zrobić, żeby ona zakwitła. Ja dodawałam też nawóz do roślin kwitnących do niej, ale jakoś nie mogę spowodować jej kwitnienia. Czasem niektórzy z nas w sypialniach mają też na przykład telewizory czy komputery. I warto byłoby pomyśleć też o roślinach, które pochłaniają to właśnie promieniowanie elektromagnetyczne. I do roślinek takich, które warto ustawić sobie czy przy komputerze, czy przy telewizorze, należą dracena. Tutaj obok mnie mamy dracenę, palmy również, paprotki, oczywiście niezawodna sansewieria, która nie dość, że wydziela tlen, pochłania, oczyszcza powietrze, także to jest roślina no, wszechstronna. Jeżeli chcecie obejrzeć film o tym, jak pielęgnować sansewierię, to nagrałam osobny odcinek, który poświęciłam tej właśnie roślinie i mogę Wam tam w linku pod, w opisie tego filmu podam Wam link, jak pielęgnować sansewierię.
Tutaj mamy jeszcze fikus, który warto postawić przy urządzeniach, które właśnie wydzielają to promieniowanie. Nie wiem, czy mówiłam o skrzydłokwiacie, on również super się sprawdza. Jeżeli chcielibyście poznać tajniki uprawy tych roślin, które dzisiaj przedstawiłam, odsyłam Was do wcześniejszych filmów dotyczących pielęgnacji roślin. Może nawet w opisie wrzucę Wam linki, żebyście szybciutko mogli to odnaleźć. I tradycyjnie, jeżeli dzisiejsze wideo przypadło Wam do gustu, proszę o subskrypcję, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zachęcam również do podnoszenia łapek w górę, no i oczywiście komentujcie, bo czeka na Was na zimowe wieczory kubeczek na pyszną herbatkę razem z tymi uroczymi podkładkami. Do zobaczenia następnym razem.